Witam serdecznie. Ja jestem Nythyx i zapraszam Cię na film poświęcony EVE Online. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat overview, czyli tego okna po prawej stronie, które pokazuje nam wszystkie informacje na temat obiektów, które znajdują się wkoło naszego statku. Ale od początku, jeżeli chodzi o samo overview, jest to prawdopodobnie najbardziej skomplikowany element całej gry. I niewykluczone, że właśnie dlatego EVE Online nazywana jest przez większość graczy kosmicznym Excelem. No dobra, ale co dalej? Bo tak naprawdę to, co widzimy tutaj, to nie wszystko. W chwili, kiedy gralibyśmy na nieco większej rozdzielczości, jesteśmy w stanie sobie rozszerzyć to okno nieco głębiej i mamy dostęp do kolejnych kolumn z kolejnymi danymi, które będą się aktualizowały w trakcie naszej rozgrywki. Tutaj równie dobrze możemy dołożyć sobie jeszcze kilka dodatkowych kolumn z jeszcze innymi informacjami. Ustawienia te znajdują się w poszczególnych zakładkach, ale to powiem za moment nieco więcej. Bo teraz chciałbym zająć się tym, co mamy ustawione w domyśle. Te parę zakładek, które są tutaj, one w zupełności wystarczą każdemu początkującemu graczowi. Wyświetlają nam graczy, czy też NPC, bez trudu jesteśmy w stanie się przełączać między nimi, nie ma ich zbyt wiele i to, myślę, jest dobre na start. Mamy również zakładkę ze skałami, czyli tutaj będziemy widzieć wszystkie skałki, które są wkoło nas. Mamy również zakładkę do ucieczki, czyli w momencie, kiedy coś nie tak poszło na misji i za chwilę możemy spaść naszym okrętem, no to przełączamy się na tą zakładkę, no i szybko szukamy jakiegoś elementu, na który będziemy w stanie odwarpić. Mamy również zakładkę ze wszystkim, co się wyświetla wkoło nas i to jest też całkiem w porządku. Myślę, że może się przydać dla osób, które faktycznie zaczną bardziej zgłębiać tematy misji. No i jeżeli czegoś zapomnimy skonfigurować w poszczególnych innych zakładkach, no tutaj znajdziemy to na pewno, bo niejednokrotnie jest tak, że musimy znaleźć jakiś bunkier, kontener, jakieś zwłoki w przestrzeni, czy jakikolwiek inny obiekt, który standardowo nie będzie się mieścił w tych zakładkach, ale tutaj będziemy mogli go sobie zidentyfikować. Wystarczy wtedy posegregować sobie po odległości i sprawdzić, czy to, czego szukamy, znajduje się w naszym najbliższym otoczeniu. Ale to jest dobre na początek, bo po 2-3 miesiącach rozgrywki zobaczysz, że te zakładki są niedoskonałe i pewne informacje ci zaczynają umykać. Ja osobiście preferuję bardziej precyzyjną zakładkę do PvP, gdzie wyświetlam tylko i wyłącznie moich przeciwników i nic więcej. Tutaj warto też wspomnieć, że taka zakładka dobrze, żeby nie wyświetlała twojej floty, żeby przez przypadek do niej po prostu nie strzelać. Istotne, myślę, jest też to, że zakładka PvP musiałaby mieć nieco inne ustawienie kolumn, bo jeżeli chodzi o prędkość moich przeciwników, warto by było wystawić to może bardziej na czoło. Jeżeli chodzi o prędkość kątową, to też może się przydać w przypadku okrętów, którym będziesz latał, które strzelają z dział. O tym powiem może nieco więcej przy okazji materiałów związanych z PvP, ale myślę, że już na tym etapie fajnie jest się zacząć przyzwyczajać do tych danych, żeby wiedzieć przynajmniej, co tutaj się dzieje.
Kolejne zakładki, które ja na przykład preferuję, no to na pewno PvE, gdzie widzę tylko i wyłącznie NPC i nic więcej. Zakładka do salvage'u, czy też zakładka do dron, bo taka zakładka też się przydaje. Albo zakładki, które wyświetlają mi tylko i wyłącznie jakiś konkretny typ statku, którym ja żywo jestem zainteresowany, jeżeli chodzi o PvP. No warto byłoby mieć też wgląd na takie sytuacje. Myślę, że to jest dobry moment, żeby powiedzieć, że ten materiał nie pokaże wszystkich ustawień overview. Taki materiał musiałby trwać wtedy około 4, może 5 godzin. Średnie by to było, jeżeli chodzi o odbiór. Więc ja tutaj się skupię tylko i wyłącznie na takich doraźnych rzeczach, jakichś protipach, którymi może nawet zaskoczę jakiegoś starego gracza, ale na końcu na pewno pokażę coś, co nowy uzna za absolutnie niezbędne, a stary gracz, kto wie, może też coś z tego będzie miał. Więc przejdziemy teraz do podstawowych rzeczy i zaczynamy od kolumn. Chwilę temu powiedziałem, że możemy zmieniać ich kolejność. I teraz jak to zrobić? Załóżmy, że to będzie moja zakładka PvP. Klikam sobie to prawym przyciskiem myszy, następnie wybieram sobie kolumny. Tutaj jeszcze dodatkowo powiem, że możemy sobie wzbogacić wyświetlanie informacji na temat przeciwników, do których mamy ochotę sobie tam postrzelać. Wybieramy sobie Change Order, następnie szukamy Velocity, jest tutaj, drag and drop, czyli łapiemy, przeciągamy, puszczamy i to jest już w tym momencie na czole naszego overview. Ta informacja jest absolutnie niezbędna, jeżeli chodzi o PvP. Tutaj mamy informację o tym, czy przeciwnik właśnie ruszył, czy leci szybciej ode mnie, czy może wolniej, właśnie faktycznie z jaką prędkością. To jest, myślę, dosyć cenne i ważne, żeby to było tutaj ustawione. Istotne jest też to, że to ustawienie tyczy się tylko i wyłącznie wtedy jednej zakładki. Ta rzecz się nie propaguje na inne zakładki, więc jeżeli chcielibyśmy sobie zmieniać kolejność kolumn przy kolejnych zakładkach, no to trzeba to robić już tutaj indywidualnie. Ale teraz idziemy dalej. Jeżeli chodzi o globalne ustawienia overview, no to wystarczy kliknąć te trzy kropki, a następnie wybrać opcję Open Overview Settings. W tym oknie mamy kilka zakładek, o których za moment opowiem, ale przez chwilę chciałbym się zatrzymać w tym miejscu. O co chodzi? Tutaj mówimy o filtrach, czyli konkretnie tym, co się wyświetla nam na overview. I to jest dosyć ważne, to będzie główna rzecz, na której będziemy bazować. Ale jest jeszcze coś takiego jak brakety. Co to jest? To jest nic innego jak te piktogramy, które wyświetlają się w przestrzeni. Załóżmy tutaj po lewej stronie mam po prostu piktogramy, czy też w tym przypadku brakety, które określają mi paski asteroid, custom office'a, jakiś gate, planeta i tego jest dużo, dużo więcej. Tak naprawdę wszystkie statki, które latają w przestrzeni, drony, czy też budynki, cokolwiek, co wisi w przestrzeni, ma swój bracket, czyli taki piktogram. I możemy sobie to w tym momencie tutaj określić. Wielokrotnie może się zdarzyć sytuacja, że popełnisz błąd i źle ustawisz te brakety, podlecisz w jakieś miejsce i rozejrzysz się i powiesz, ej, tu jest pusto, tak? A, bo miałem wyłączone brakety, po prostu tego nie widzę. A overview też miałem na przykład źle skonfigurowane i też tego nie widziałem. To jest dosyć istotne, jeżeli chodzi o konfigurację. Warto by było gdzieś tam mieć ustawione wszystkie brakety na tych podstawowych zakładkach, wtedy będę widział na pewno wszystkie rzeczy, które mnie otaczają, ale w tych bardziej specjalistycznych zakładkach PvP czy jakichś innych PvE, no to wtedy możemy sobie tę liczbę bracketów ograniczyć, żeby nam zbytnio komputer nie zwalniał w chwili, kiedy bralibyśmy udział w jakiejś dużej akcji. To jest dosyć istotne. No dobrze, ale idziemy dalej. Filtry, czyli zakładka, która mówi o wszystkim, co widzę bądź nie widzę na overview. Ja nie będę tego przeklikiwał wszystkiego po kolei, bo to jest bez sensu, ale to, co chciałbym tutaj na pewno powiedzieć, to istotna kwestia do PvP. Warto sobie na przykład budować zakładki per typy statków. Fajnie jest zrobić zakładkę, gdzie będę widział tylko i wyłącznie na przykład interceptory, tak, czyli okręty, które faktycznie mogą mnie przechwycić i mogą mnie gdzieś tam złapać. Interdiktory podobnie, to jest dobra rzecz, żeby gdzieś też to mieć ustawione. Kolejnym takim statkiem, który jest dosyć istotny, żeby go mieć gdzieś wyszczególnionym, to będzie na pewno Command Destroyer i zaraz go znajdę. O, dokładnie. To jest bardzo, bardzo upierdliwy statek, jeżeli chodzi o PvP. Też warto mieć go wydzielonego na innej zakładce. W chwili, kiedy jestem na PvP, gdzie jest, nie wiem, 50, 60, 150 statków, no to niejednokrotnie jest tak, że Fleet Commander prosi mnie jako osobę, która ma się zająć na przykład antytaklerem, czyli zabijać wszystkie tego typu statki, no to wtedy ja sobie przygotowuję taką zakładkę i wtedy wyławiam te konkretne pozycje z całej masy innych okrętów. Wtedy nie muszę tego szukać na całej liście overview, tylko po prostu mam przygotowaną zakładkę osobną i mogę sobie to przełączyć i wtedy mogę odpowiednio działać skutecznie. Tutaj jest dużo rzeczy, które warto sobie przejrzeć i sobie sprawdzić, ale to, co myślę najistotniejsze, jeżeli chodzi o tę zakładkę, no to będzie ta konkretna pozycja. Dlaczego? Tutaj mamy wszystkie NPC, które są w tej chwili aktywne w grze. I teraz ważna rzecz, pro tip. Zdarza się sytuacja, że CCP wprowadza nowy content do gry. To się dzieje tam co kilka miesięcy. I niejednokrotnie jest tak, że oni wprowadzają nowy content z nowymi mobkami, z nowymi NPC. I domyślnie, i to jest za każdym razem dokładnie ta sama historia, może być tak, że wejdziesz do zaktualizowanej gry, polecisz na tego nowego sajta, który został wyprodukowany przez CCP i on będzie pusty i nagle zginiesz. I co się stało? No stało się to, że nie widziałeś tych mobków. Dlaczego? Bo domyślnie, zaraz po aktualizacji, te nowe mobki nie będą tutaj zaznaczone. Trzeba zawsze wejść po aktualizacji, jeżeli mam pewność, że pojawiły się jakieś nowe struktury albo nowe mobki, jakiś nowy budynek, no to muszę sobie tego poszukać i muszę sobie tutaj to po prostu zaznaczyć. To jest dosyć istotne i to jest dosyć cenne dla i nowego, i starego gracza.
Ale to jest tyle. Jeżeli chodzi o kolejną zakładkę, to jest rzecz na temat piktogramów, które wyświetlają się przy poszczególnych pilotach, czyli mamy tutaj kategorię rzeczy i ich widoczność. Ja tego nie będę tłumaczył, to jest masa konfiguracji. Ten temat będzie rozwiązany tym ostatnim krokiem, o którym opowiem za moment i to tak naprawdę załatwi całą tą sytuację. Myślę, że nie ma sensu sobie tym zaprzątać głowy. Idziemy dalej, jeżeli chodzi o następne zakładki. Appearance, czyli mówimy tutaj o wyglądzie. Tak naprawdę to jest sytuacja analogicznie jak do poprzedniej. Mamy tutaj ikony wyświetlania przy poszczególnych pilotach, przy poszczególnych sytuacjach. Te ikony w zależności od tego, czy na przykład przeciwnik mnie zaatakował, czy kogoś zaatakował, no to wtedy ma jakąś tam konkretną ikonę. Na przykład tutaj mówimy o piracie. Albo jeżeli chodzi o gościa, który jest w wojnie ze mną i wtedy ma taką gwiazdkę na czerwonym tle. Czy też po prostu mój kolega z floty, czy mój plus, jakiś tam sojusznik. Możemy wyświetlać kolejność, czy też zmieniać kolejność tego, w jaki sposób ma się to wyświetlać na overview, bo dany pilot może mieć kilka kategorii, kilka sytuacji jakby na sobie i teraz, która ma się wyświetlić w której kolejności. Wystarczy to złapać i przeciągnąć. To jest domyślne ustawienie i tutaj jakby w pierwszym momencie faktycznie też nie sugerowałbym zmieniać tych ustawień, a to ostatnie, co powiedziałem, że pokażę, ta ostatnia konfiguracja, ona rozwiąże jakby ten temat. Następna rzecz to jest background, czyli tło wyświetlania się okrętu, czy też tego piktogramu, który mi się wyświetla na overview. Mogę sobie te kolory zmieniać. One też są tutaj domyślnie ustawione w jakimś tam sposób. Mogę zmieniać ich kolejność, mogę to wszystko przesuwać. Nie ma to jakby w tym momencie znaczenia. Ja tego nie będę w zasadzie tutaj ruszał. Będziemy o tym rozmawiać na samym końcu. Możemy też ustawiać, zmieniać sobie, że tak powiem, kategorię, czy też wielkość tych znaków, które mają być większe, które mają być mniejsze, czy tło ma być na całym okręcie, czy ma być tylko taki mały kwadracik z tym kolorkiem. To już też jest tutaj pełna dowolność. Myślę, że każdy mógłby sobie też posprawdzać i zobaczyć, jak to się ustawia. Ale idziemy dalej. Kolejna zakładka. Ships, czyli zakładka, w której możemy sobie ustawiać sytuację, gdzie mamy do czynienia już z Fleet Commanderem. Tak myślę, że to już bardziej dla takich osób byłoby może przydatne, może faktycznie interesujące. O co chodzi? Każdy pilot ma przy sobie ticker na overview, możemy go oczywiście wyświetlać na tym overview, ma jakieś tam przynależność do, powiedzmy, sojuszu, czy choćby jest to jakiś typ statku, więc my to jesteśmy w stanie wdawać w jakieś nawiasy, w jakieś dzióbki, w jakieś konkretne symbole, możemy to po prostu zamykać w jakichś konkretnych symbolach. I no, to jest, myślę, fajna sprawa, żeby sobie to ustawić. Możemy się tym pobawić, możemy zmieniać też kolory, wielkości tych czcionek i tak dalej. Ciekawa rzecz. Idziemy dalej. Ta zakładka, ja bym tutaj nic nie zmieniał. To jest rzecz domyślnie ustawiona. To ostatnie rozwiązanie, o którym już mówiłem wcześniej, powtarzam się, rozwiążę tę sytuację, ale tu chciałbym wspomnieć o tych przyciskach na samym dole. W momencie, kiedy się pomylisz, już nie wiem, nagmerałeś tyle, że nie wiesz, co się stało i chcesz to wszystko wyresetować, to po prostu klikasz sobie Reset Settings i możesz wyresetować overview do ustawień fabrycznych. Są też jeszcze opcje importu i eksportu. Mi się wydaje, że to są jakieś zaszłości, jeżeli chodzi o stary model importowania i eksportowania overview. Ja za moment powiem, w jaki sposób łatwiej to zrobić, więc z tego nawet nie będę ruszał. Ostatnia zakładka to jest historia właśnie załadowanych overview, czyli takich, które od kogoś przyjęliśmy albo które powiedzmy, nie wiem, sobie ładowałem gdzieś tam, bo kolega mi dał, czy tam z jakiejś strony brałem jakiś overview. I to jest fajna rzecz, myślę chyba najlepsza, bo wszystkie te konfiguracje, które ustawiliśmy na overview, one się zapisują oczywiście w naszym profilu i to wszystko jest w tym miejscu. I my jesteśmy w stanie się podzielić tymi ustawieniami. Czyli zakładam sytuację, że jesteś w nowej korporacji i masz naprawdę jakieś fenomenalne ustawienie overview, no to jesteś w stanie to złapać i wyszerować kolegom. Po prostu łapiesz, wrzucasz, wysyłasz im to na czat i oni to mają. W chwili, kiedy to klikną, załadują im się twoje ustawienia. I to jest wszystko. Albo w drugą stronę. Chłopaki ci powiedzą, ej, słuchaj, bo my mamy coś lepszego, mamy już to naprawdę bardzo dobrze skonfigurowane, pracujemy nad tym już od dłuższego czasu, więc możemy ci to szybko wyszerować, tak? Masz tutaj, kliknij i będziesz miał załadowane nasze overview i wtedy będziesz widział to, co my widzimy na PvP, czy to, co my widzimy na PvE, czyli w taki sam sposób skonfigurowane rzeczy jak my sami. To jest bardzo fajna sprawa. Myślę, że warto to ustawienie sobie zapamiętać, bo to w znacznym stopniu przyspiesza w ogóle konfigurację samego overview. I to jest, myślę, wszystko, jeżeli chodzi o takie podstawowe rzeczy, podstawowe kwestie. Teraz na końcu powiem właśnie tą rzecz, która, myślę, jest najistotniejsza. Bo o co chodzi? Wszystko oczywiście to, co tutaj powiedziałem, jest rozpisane na stronie internetowej. Oczywiście mówimy tutaj o EVE Wiki. Tutaj chłopaki bardzo mocno się postarali i wszystko, wszystko bardzo, bardzo szczegółowo rozpisali. Można sobie to wszystko tutaj posprawdzać, poczytać i tak dalej. Ale to, co jest najważniejsze znowu na tej stronie, no to mówimy o tej dolnej części. Tutaj jest pokazane, czy też przedstawione są ekipy, które już od dłuższego czasu zajmują się konfiguracją overview. Bo tak jak wspomniałem na początku materiału, ten temat jest olbrzymi i tutaj ja naprawdę nie sugeruję budowania overview od podstaw. Owszem, można sobie poeksperymentować, coś tam pobawić się, popatrzeć, zmienić wielkość czcionek, kolory gdzieś tam poustawiać, ale najlepiej faktycznie byłoby sugerować się, robić to, co już jest zrobione, czy brać po prostu od tych, którzy robią to na pewno dużo, dużo lepiej od nas. Taką stroną, którą, bo jest tutaj kilka sytuacji, ale to, co ja bym chciał zaproponować i na pewno w jakiś sposób zareklamować, to jest Iridium. To jest ekipa, która myślę chyba jest najbardziej, jakby to powiedzieć, aktywna. Oni najczęściej, najszybciej aktualizują faktycznie te rzeczy. Niektóre z nich już padły, więc tutaj są nawet daty podane, więc nawet tego nie będę wspominał, ale ta ekipa jest faktycznie najbardziej aktywna. Ja sam korzystam z tego overview. Ono jest niezłe. Jak tam wejść? Mamy tutaj nazwę kanału, wystarczy to skopiować. Przejdziemy sobie do gry. Następnie wejdziemy sobie na ten kanał poprzez plus, wpisujemy sobie to, klikamy join i dostajemy się na kanał, gdzie siedzi w tym momencie 160 osób. Ci goście są totalnie odjechani, jeżeli chodzi o te overview. Mamy tutaj kompletną informację na temat tego, kiedy zostało to zaktualizowane. Jest to listopad, ale mówimy tutaj o ostatnim dodatku, bo wiadomo, no już potem nie trzeba było tego aktualizować. Chłopaki po prostu ostatni dodatek dodali właśnie do tego overview i to już tutaj mamy 100% pewność, że widzimy wszystkie mopki, widzimy wszystkie obiekty w przestrzeni, więc to myślę już tutaj oni zabezpieczyli. I teraz jak to załadować? No wystarczy przeczytać tą całą instrukcję, przejrzeć sobie to, w jaki sposób ogarnąć. Tu jest ważna informacja na samym dole, że przed załadowaniem overview dobrze byłoby zresetować po prostu ustawienia, tak? Czyli ja sobie wchodzę w to miejsce, resetuję sobie ustawienia, już mam zresetowane i teraz ładujemy overview. Ono jest podzielone na trzy party. Ładujemy pierwszą i mamy już, jak widać, masę zakładek. Super sprawa. I one są właśnie ustawione per drony, konkretne statki, PvP, PvE, wszystko już tutaj mamy. Flotowa zakładka, bardzo interesująca rzecz. Mining, tu jest wszystko tak naprawdę. Ładujemy jeszcze drugą część. I jeszcze dodatkowo coś dokonfigurowało. I możemy też jeszcze załadować trzecią część. Ona nie jest obowiązkowa, ja już to przeczytałem. Ona nie jest obowiązkowa. Można ją załadować i ona wtedy jeszcze tu pewne rzeczy dokonfigurowuje, ale to nie jest obowiązkowe. I takie overview jest już naprawdę bardzo, bardzo ok. Wtedy mam pewność, że wszystko będę widział, wszystko jest poustawione tak jak trzeba. Owszem, można się pobawić troszeczkę w kosmetykę, no bo ja tą kolumnę na pewno bym przesunął w inne miejsce, ale to już pokazałem, w jaki sposób to zrobić. Może to fajnie przenieść i z tym nie ma problemu. To jest, myślę, Klucz do tego, żeby faktycznie fajnie sobie skonfigurować overview i najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o tę kwestię. Na koniec powiem jeszcze, myślę, jedną kwestię, która też może zainteresuje starego gracza. Ktoś, kto gra może na więcej ekranów, tak? Bo jak wiadomo, Iwkę można sobie skonfigurować w taki sposób, że ja teraz mam Full HD, do nagrywania w ten sposób mam wygodniej, ale ja najczęściej gram na dwóch monitorach, czyli rozciągam sobie całą Iwkę na dwa monitory. To, co ja robię, to praktycznie rzecz biorąc jeden ekran mam wypchany różnego rodzaju tabelkami. Standardowo gram na lewym ekranie, a na prawym mam po prostu overview, D-scan, probe scanner i tak dalej. Ale tak naprawdę ja nie korzystam tylko z jednego overview, bo mogę korzystać z kilku overview naraz. I tutaj pokażę jedną bardzo fajną kwestię. Mogę sobie kliknąć tą zakładkę Ships, a następnie mogę sobie wybrać taką sytuację, jak tutaj była taka rzecz, o właśnie, mogę stworzyć nowe okno z tej zakładki. I ja w tej chwili pracuję na dwóch overview. Mogę sobie ustawić tutaj tak, a następnie pod spodem sobie ustawię drugie overview. I wtedy o co chodzi? Załóżmy czysto teoretycznie, że prowadzimy PvP. Mam jedną główną zakładkę, gdzie widzę wszystkie statki, ale pod spodem mam ustawioną właśnie tą zakładkę z tymi konkretnymi typami statku, które mnie najbardziej drażnią, które w pierwszej kolejności chciałbym zestrzelić. Mogę mieć aktywne dwie różne zakładki. Mogę mieć tego oczywiście dużo więcej, ale to jest, myślę, bardzo fajna sprawa, żeby sobie to wprowadzić do gry, żeby z tego często korzystać i żeby mieć z tego korzyść. Tyle jeżeli chodzi o overview. Mam nadzieję, że film był pomocny, że udało mi się wyczerpać temat. Ja bardzo dziękuję za uwagę i życzę spokojnego latania. Do usłyszenia. Cześć.